Twórca Simpsonów opowie wam o czasach, w których kobiety cechowało posłuszeństwo,
Pobawiliśmy się, a teraz czas na zamąż pójście.
Ja akurat bym wolała umrzeć.
abstynencja
Trzeba się stąd powoli zawijać, zanim zaśniemy gdzieś na ulicy. Znowu.
i roztropność.
Mm, raz wykorzystasz zasłony do ucieczki przez okno, a ojciec od razu żadnych zasłon.
Co się do cholery dzieje z moją córką?
Czego oczekujesz od kogoś, kto nie może mieć wpływu na swoje własne życie?
Powiedz mi co nieco o sobie. Doprawdy, fascynujące, wyszukane.
Bill! Jeśli mnie słyszysz, powiedz coś! Załóż spodnie!
Będę mogła robić wszystko, co chcę. Co to za różnica, co on myśli? Olewam to.
Chwyć mnie za rękę! Nakazuję ci to jako twój przyszły mąż!
Lepiej było tego nie mówić. Proszę bardzo, młotek.
Zawsze będziesz singielką!
Każdy jest panem własnego losu. Mamy nad nim władzę.
A kim ona jest?
Jest człowiekiem.
Ludzie przynoszą tylko zdradę i cierpienie.
Nie, przyniosłam też alkohol. Musimy coś zrobić. Natychmiast.
Kobiety nie mają prawa głosu w Radzie.
Jakiej radzie? Jesteś już tylko ty.
Decyzja jest jednogłośna.